Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river.
Siema, tu Zielony Dzik, dzisiaj jest ze mną Jakubik Games.
Bye bye!
I dzisiaj wyścigi graczy.
Bye bye. Ej, weź O, B, O, B, O, B, Y. O, B, Y.
Czekaj, biorę kurumę opancerzoną, będę cię spychał.
Omnis. Weź Omnis.
Nie, ja wziąłem kurumę, ale dobra, bierz co chcesz.
Omnisa. Jakie auto wziąłeś?
Nie, ja wziąłem kurumę. Ale nie bierz kurumy.
O, dobra, to ja też.
Nie bierz kurumy! Ale opancerzoną, tak?
Bye bye.
Ty masz inną kurumę. Ty masz nieopancerzoną.
No i co ty robisz?
Co ja robię? Ja chcę cię zepchnąć. Krzak! No nie!
<laughs> O Jezus Maria. Co się stało?
Maria! Maria!
<laughs>
Co to było?
No Janusz, co ty zrobiłeś? Za cię nie lubię.
Czekaj, gdzie ja mam jechać? To jest nieoznaczona droga.
Poczekaj na mnie.
Dobra, ja i tak się ślizgam tą kurumą, więc ja tutaj akurat robię obroty. Ciągle czekam. Tu? Tu. Ej, ta mapa jest dziwna, ale fajna. Ty mnie dogonisz, ty masz kurumę zwykłą, ja mam opancerzoną. Czyli wolniejszą.
W ogóle wiesz jak się mówi po chińsku uno?
Nie.
Powiedzieć ci?
Nie.
Dlaczego?
Nie wiem, ale jakieś chińskie radio słyszę.
No to ci mówię. Uno po chińsku się mówi i. Tak się mówi uno.
Nauka języka chińskiego. Kto by pomyślał, że Zielony Dzik bawi i uczy. <laughs> W sumie nie, to Jakubik Games.
Siema! Tu Zielony Dzik. Dzisiaj ze mną jest Kupson. Bye bye!
Nie, już dawno zaczęliśmy.
Aha. No Jezus Maria, co ja zrobiłem? Zobaczysz na nagraniu.
Okej. Okay.
Masz drugie okrążenie?
Nie.
No dobrze.
Się wywaliłem.
Ała.
W lewo? Nie, nie w lewo.
Strzałka dół.
Ej, w ogóle jaka to dziwna mapa jest strasznie.
No właśnie.
Nie wiadomo co, gdzie i jak tutaj.
Nienawidzę takich map.
Gdyby było dużo osób, by fajnie można było się spychać i bawić ogólnie, ale jak się gra we dwóch, to mapa taka średnia.
No. Już minus. Już minus dla tej mapy.
Co?
Minus na tej mapy już. Za słaba jest.
Co? Co?
Za słaba. Gówno.
No. Ja drugie okrążenie już jadę.
No. No co?
Aaaa! Ja tutaj w ogóle hamulca nie używam, jadę na pełnym gazie.
Dobra, ja też drugie okrążenie. Zaraz. Dobra, już mam drugie okrążenie. 3, 2, 1.
Wow, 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 wow. Bym pojechał prosto, nie w lewo.
Ej, przy trzecim weź na mnie poczekaj. Na trzecim okrążeniu.
Jak nie zapomnę, to przypomnij mi przed metą.
Dobra.
Dobra. Maksymalne skupienie i znów się wywaliłem. Dobra, dobra, dobra. Jak tam ci idzie?
Dobrze.
To dobrze, panie Bobrze. Kurczę, mój pies otworzył drzwi.
Ej, w ogóle to taka historia śmieszna była,
Kiedy, gdzie i jaka?
że w GTA, że mówi: elo, wygrałem tę rundę i jestem członkiem, który wygrywa rundy. 5 sekund, a potem powiedziałem gówno. Potem się zaśmieli. Koniec.
Nic nie zrozumiałem.
No nie słuchałeś.
Słuchałem, ale nie zrozumiałem.
Ała!
Chodzi ci o to, co kiedyś, nie wiem, chyba Kajko, czy ktoś taki nagrywał, czy Kalu? O tym ty mówisz?
No ale no, to samo powiedział mój kolega.
No ale on nie był pierwszy.
Elo, wygrałem tę rundę, jest... Co <gasps> ja zrobiłem? Zobaczysz na nagraniu, co ja zrobiłem.
A ja nie.
Powiedz, kiedy będziesz miał trzecie okrążenie.
Właśnie wjechałem.
Ej, to poczekaj, poczekaj, poczekaj. Bo miałem ci przypomnieć.
Ale czekaj, bo do jakiegoś garażu wjechałem. Dobra, skręcam, pa jak driftem, pa, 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 pa.
Ej, miałeś na mnie poczekać.
I prosto w oponkę. Przed metą miałem poczekać w trzecim okrążeniu. Chyba. To powiedz mi, żebym poczekał przed metą.
No powiem ci, jak pojedziesz do mety.
E?
Kurwa.
Dobra. A dawno w GTA nie powiem ci, nie grałem. Teraz ciągle w FIFA grałem i w Gang Beasts. W ogóle powiem ci, że ja ten odcinek pewnie wrzucę za jakieś 2 lub 3 miesiące. Mam tyle odcinków na zapas nagranych.
Najlepsze jest to, że nie znam mapy.
Jakie mapy?
No tej mapy, którą jedziemy.
Okay.
O Jezus Maria. O Jezus. Powiedz, kiedy będziesz na mecie.
Dobra. Powiem.
Już?
Nie, powiem.
7 minut już ten odcinek. Ten
Odcinek, nie, nie odcinek, wyścig.
wyścig trwa. No.
Graczu, wow. Ciao, ciao. Nie, ciao, ciao. Nie. Gracza, wow. Graczy.
Elo, wygrałem tę rundę, jestem członkiem, który wygrywa rundy.
Nie.
Gówno.
Mam metę. Ha, ha, ha.
No nie, poczekaj na mnie.
Czekam, spokojnie, czekam. Chyba, że przez przypadek wjadę.
O, na szczęście. Kurde, jakby trzeci gracz z nami grał, to bym
6.5 hours later.
był szczęśliwy, jakbym miał drugie miejsce, albo
12 o'clock midnight.
pierwsze.
3 weeks later.
Ten poczeka.
A trzecie?
One eternity later.
Powiedz, jak będziesz podjeżdżał. A dobra, podjeżdżasz. Wjeżdżam na metę. Nie, tyłem. Naucia.
Nie mogę zjechać do mety.
Walnij we mnie.
O Jezus, o Jezus Maria, o Jezus. No już.
A więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, łapeczki w górę. Jeżeli mnie nie subskrybujecie, to możecie śmiało zostawić subika i dzwona, żeby być... Zahaczyć tego dzwona, żeby być na bieżąco.
Bye bye.
I to by było na tyle, więc żegnam.
Bye bye.
Pa, pa.
Bye bye.